Cześć, jesteście na kanale Kraina Zabawek, a już za chwilę zobaczycie urocze piżama party z Daisy od firmy Mattel. W zestawie znajdziemy dwa łóżka dla Daisy i dla jej przyjaciół, tacę, specjalny stolik właściwie z jedzeniem, dwa piękne prezenty, krzesełka, stolik razem z tacą, fotel fryzjerski razem z małym miśkiem, popcorn, a także naszą Daisy. Daisy jest wesołą białą kaczuszką, ma bardzo duże czarne oczy, a także uśmiechnięty żółty dzióbek. Na jej główce możemy zauważyć fioletową kokardkę ozdobioną kolorowymi białymi groszkami, a na swoich rękach założyła także białe rękawiczki. Z okazji piżama party Daisy założyła różową sukieneczkę, która jest lekko falowana u spodu, a także swoje fioletowe buciki. Daisy uwielbia organizować piżama party i tym razem zaprosiła na swoją imprezę również Minnie, aby mogła razem z nią się pobawić. Dla naszych gości mamy przygotowane również różowe łóżka, które mają fioletową pościel i możemy ją również obrócić na drugą stronę, aby zmienić wzorek na pościeli. Na jednej mamy kwadraciki z serduszkami, a na drugiej kropeczki. Można także rozłożyć nasze piętrowe łóżko, tak aby każda z naszych figurek mogła spać oddzielnie. I tym razem Minnie wybierze swoje ulubione groszki, aby się położyć, a Daisy wybrała pościel z serduszkami. Po udanym wieczorze Daisy z chęcią przygotuje śniadanie dla siebie i dla Minnie, ale najpierw usiądzie na swoim niebieskim krzesełku, które jest także ozdobione kokardką. Będzie to bardzo wygodne, zaraz Daisy usiądzie. I tutaj mamy przygotowany różowy stół, na którym mamy specjalną naklejkę z wieloma potrawami, które będzie miała do wyboru nasza Minnie. A pod spodem mamy również specjalną planszę, aby dziewczyny mogły pograć w ping-ponga. Dlatego Minnie ucieszyła się na myśl o ping-pongu i również wstała i usiadła na krzesełku, aby zagrać z Daisy. Do gry Daisy przygotowała także wiele przysmaków. Tutaj jest pierwsza taca z ciasteczkami, mamy tu cały talerzyk, a także 3 kubeczki. A jeśli to nie wystarczy, na stoliczku, który jest cały zielony, znajdziemy dodatkowe ciasteczka i jeszcze herbatę. A tutaj tuż obok, gdyby Minnie miała ochotę na coś słodkiego, jest przygotowany także popcorn.
Po chwilowym odpoczynku Daisy zdecydowała się zasiąść na fioletowym fotelu fryzjerskim, który ma jeszcze specjalną suszarkę, aby mogła sobie przygotować nową fryzurę. A w tym czasie Minnie będzie się bawić razem z mniejszą figurką myszki, która jest cała różowa, a także będzie miała okazję, aby rozpakować prezenty, które przyniosła dla Daisy. Jeden mamy żółty, a drugi zielony, z czego oba są ozdobione różowymi kokardkami. Ten zestaw jest naprawdę kolorowy, mamy tutaj wiele akcesoriów, przez co Daisy może zaprosić wielu swoich przyjaciół na swoje piżama party. Mogą tutaj grać, trochę odpocząć, a także pobawić się razem, przez co ich zabawa będzie jeszcze bardziej atrakcyjna. A jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie go zalajkujcie, a także zasubskrybujcie kanał.